Możemy już zaczynać. 3 luty, piątek, godzina 18. Startujemy z naszym kolejnym 67. chyba odcinkiem naszego wideobloga Pora na Seniora. Dla tych, którzy nas jeszcze nie oglądali, przypominam, że to wideoblog dla aktywnych i radosnych, niezależnie od wieku. Ale naszymi głównymi odbiorcami są seniorzy, dlatego nazywamy się Pora na Seniora. Ja nazywam się Elżbieta Tomczyk-Miczka, ale mówią na mnie Carmen. Za kamerą stoi mój małżonek Krystian Miczka. W redakcji jest jeszcze Natasza Bakoszczurowska, która w tej chwili siedzi u siebie w domku w Kościelisku i walczy z okropną zimą. Jest też Tomek Trybała, informatyk, który nie jest dzisiaj z nami, ale jest na telefonie, na pewno kontroluje, czy głos i dźwięk w porządku, w razie czego będziemy do siebie dzwonić. Pozdrawiam, Tomku, pozdrawiam też resztę naszej redakcji rozproszonej, czyli naszych seniorów z Czas Żeglarz i nie tylko, którzy w większym lub mniejszym stopniu pomagają nam przy redakcji tego wideobloga. A teraz, jak przystało na porządną stację telewizyjną, czołówka. No cóż, luty się zaczął. Matka Boska Gromniczna wyrzuciła z resztek domów choinki i kazała pochować światełka i ozdoby do szaf, do pudełek. Za rok je będziemy wyciągać. Niedługo będzie Wielkanoc, a tymczasem co się dzieje u nas? Obiecałam Wam, że podzielę się z relacją z naszego wyjazdu do Izraela. Byliśmy z Krystianem. Pojechaliśmy w Nowy Rok, w Sylwestra, spędziliśmy powitanie Nowego Roku w Tel Awiwie, potem byliśmy w Jerozolimie, stamtąd wypady do Betlejem i nad Morze Martwe. I chcę Wam powiedzieć, mimo że miałam jeszcze kontuzję, którą cały czas jeszcze mi nie przeszła, kontuzję barku i byłam jeszcze w ortezie w trzecim tygodniu po wypadku na nartach, trochę jeszcze niepełnosprawna, to jednak zachęcam wszystkich Was, kto czuje się na siłach, żeby wybrać się do Izraela, do Ziemi Świętej, ale nie tylko. I chcę Was zapewnić, że to jest podróż bardzo, bardzo łatwa logistycznie dla tych, którzy mają opory przed podróżowaniem.
Muszę powiedzieć, że <clears throat> po przylecie do Tel Awiwu mamy doskonałe połączenie pociągiem. W 20 minut dostajemy się do Tel Awiwu, troszeczkę dłużej do Jerozolimy. Między Jerozolimą a Tel Awiwem kursują regularnie bardzo przyzwoicie pociągi, autobusy. Autobus również jedzie nad Morze Martwe z dworca głównego. Autobus miejski jedzie do Betlejem, nawet dwa autobusy. Także poruszanie się jest bajecznie proste. Nam również udało się, znaleźliśmy nocleg u sióstr Elżbietanek w centrum Jerozolimy, w obrębie starych murów, tuż obok Bazyliki Krzyża Ukrzyżowania. Siostry mają pokoje gościnne z wspaniałym śniadaniem, więc jakby ze strony logistycznej dla każdego przeciętnego seniora jest to wyjazd do ogarnięcia. Próbujcie swoich sił w podróżach i zachęcamy Was do tego. Nie mam jeszcze gotowego filmu o Izraelu, bo nie starcza czasu na wszystko, ale podzielimy się z Wami taką przygotowaną wstępnie małą impresyjką na temat tego, co nas w Izraelu najbardziej zachwyciło. A co nas zachwyciło? Mieszanka kultur, wielokulturowość, to co zresztą lubimy i co podkreślamy często w naszych działaniach, również w Fundacji Eurointegracja, to właśnie, że czuć tam ten tygiel kultur i taką ciekawą dla nas egzotyczną atmosferę. Kawałeczek Izraela przed nami, proszę bardzo.
No tak. Tak odebraliśmy Izrael w naszym subiektywnym odczuciu. Ci ludzie, ten nastrój, ta skłaniająca na pewno do refleksji atmosfera. Ale ponieważ wielokulturowość to nasze drugie imię i fascynacja różnymi kulturami również co roku w styczniu dostaje takiego powera pod względem fascynacji kulturą szkocką. Wiecie dobrze, bo większość widzów naszego wideobloga jest również bywalcami na wieczerzach Burnsa, że co roku w styczniu w rocznicę urodzin romantycznego bohatera, symbolu Szkotów, poety, barda Roberta Burnsa odbywa się Wieczerza Burnsa, zorientowana, skupiona wokół haggis, potrawy podobnej do kaszanki i ody do haggis, którą Burns kiedyś napisał. Co roku o tej porze gromadzimy się. Nasz prawdziwy Szkot mieszkający w Krakowie David McGeer czyta, deklamuje odę do haggis, a my procedujemy toasty zgodnie z ponad 250-letnią tradycją toasty. Pijemy whisky, śpiewamy wiersze do muzyki różnych kompozytorów, recytujemy wiersze Burnsa i doskonale się bawimy. Jak doskonale się bawimy, też Wam pokażemy za chwilę.
Powiem, Wieczerza Burnsa odbyła się 23 stycznia w poniedziałek w Globus Music Clubie na ulicy Węgierskiej. A jak to wyglądało? Niech zobaczą ci, którzy nie byli, a ci, którzy byli, niech sobie wspomną i wzruszą się tą wspaniałą zabawą.
Grandma, one nae kenken where that jaups in luggies, but if you wish her great for prayer, gie her a haggis.
Haggis!
Slàinte mhath. Na zdrowie. Kaszanka.
Błękitne niebo, ucichł wiatr i księżyc opromieniał. A ja ją zgodną, chętną kładł wśród łanów, wśród jęczmienia.
Lecz mężczyzna, gdy wznosi ten toast, niech wypije za słabość kobiecą, uległość i kruchość, niech woła i kobiety niech ujmie tą treścią.
Wróć do nas, wróć, koniecznie wróć, bo gdzież piękniej jest cudzoziemcze mój.
Dziękuję.
Graj, harmonio, trzymaj ton dla wytwornych byłych żon, dla tych chłopców z deszczu po 40, którym nie wychodzi, ale ciągle młodzi są. Grojcie skrzypce na 3K, bo za lipcem luty gna. Para mknie za parą, dal za dalą, posiwiała mama, co na disco wczoraj szła. Groj, muzyko, jest Jak jest, czas umyka i my też. Tylko mgły za nami, mgły nad nami, a ty graj, muzyko, skoro jeszcze grać nam chcesz.
Tak było, tak było, wierzcie mi, było <laughs> naprawdę świetnie. I Wieczerzę Burnsa będziemy kontynuować, bo to jest wielka sprawa. Zainspirowaliśmy tym naszych znajomych dziennikarzy z Liverpoolu, którzy z Warszawy mieszkającej w Liverpoolu, Magdę i Sergiusza Pinkwartów, którzy w tym roku pod naszym wpływem w Domu Polonii Liverpoolu zrobili pierwszą swoją Wieczerzę Burnsa. A nasza to już 16. I będziemy ciągle rozwijać i zawsze wymyślamy coś nowego. W tym roku były nowe elementy. Po pierwsze, zmieniliśmy, zresztą nie pierwszy raz, ale ostatnio przez kilka lat odbywała się wieczerza w piwnicy pod Baranami. Zmieniliśmy miejsce na Globus Music Club. To bardzo ciekawe miejsce. Kto chce poznać historię, to mamy na naszym wideoblogu, zobaczycie sobie filmik Globus od obuwia do jazzu. Taki filmik jest, który nakręciliśmy na otwarciu tego miejsca. Jest to na Węgierskiej 4, a miejsce jest niezwykłe, ponieważ łączy tradycję podgórską, starą podgórską fabryki obuwia Globus, którego obuwie było sprzedawane przez Batę i było bardzo znaną firmą w dawnych czasach, z tradycją festiwali jazzowych, które właściciel prowadzi jako dyrektor od kilkudziesięciu lat Summer Jazz Festival. To wszystko skumulowało się w klubie Globus i to dla nas wielka radość, wielki zaszczyt, że mogliśmy Wieczerzę Burnsa właśnie zrobić w Globusie. Drugim nowym elementem było to, że była z nami grupa naszych seniorów zaprzyjaźnionych z Ukrainy. Wspominałam pewnie, ale jeszcze teraz zapraszam i mówię, że mamy taką grupę między naszym CAS-em Żeglarz a Fundacją Zustricz. Powstała grupa międzynarodowa, polsko-ukraińska, eurointegracja. Razem gotujemy, razem się bawimy, przyjaźnimy, przekazujemy sobie nasze zwyczaje, tradycje, po prostu poznajemy się i my z naszej strony staramy się, żeby seniorzy z Ukrainy, którzy mieszkają w Krakowie, uczą się polskiego, żeby czuli się tutaj lepiej dzięki temu, że znają nas, a możemy ich wprowadzać w nasze życie, a oni z kolei wzbogacają nasze życie. Także Podczas naszej imprezy byli goście z Ukrainy, też śpiewali swoje pieśni, grali razem z nami na gitarach i bardzo się fajnie to wszystko odbywa. A trzecia taka nowa rzecz to to, że kto jest biegły w dziedzinie artystycznej, to zauważył, że w stosunku do naszych poprzednich wieczerzy Burnsa, tym razem artyści, którzy występowali, to byli nasi artyści z naszego CAS-u Żeglarz, bo okazuje się, że coraz więcej zdolnych, utalentowanych ludzi przychodzi i coraz więcej ich bawi się, współpracuje przy organizacji różnych artystycznych przedsięwzięć. I tak mieliśmy Elę Malak, która z przepięknym głosem, prawie porównywalnym do Anny German, nam zaśpiewała parę utworów. No i podporą był Marek Pawlik. Marek, który świetnie gra na gitarze, też pięknie gra, pięknie śpiewa. Podjął się premierowego wykonania, miał na to parę dni, żeby się przygotować, Jęczmiennych Łanów, kultowej piosenki Wieczerzy Burnsa. No i nasza Hanka Napora, którą już pokazywaliśmy w naszych programach poprzednich, wspominaliśmy i którą po prostu nie sposób przecenić. Hanka ze swoim genialnym głosem i ekspresją. Przy okazji wspomnę, że jest aktorką, występuje w Teatrze Łaźnia Nowa i nie tylko. I Hanka tak się spodobała na tej nowej scenie jazzowej, w końcu profesjonalnej scenie muzycznej w Krakowie, że zaproponowano jej koncerty w Globusie, w Globus Music Club i będziemy taki koncert robić prawdopodobnie pod koniec lutego i zapraszam Was wszystkich, naszą wspaniałą, wierną publiczność i widownię, na pierwszy koncert Hanki, który zrobimy, żeby ją ośmielić i żeby ją wprowadzić w dalsze jej zakusy na karierę muzyczną, ponieważ Hanka na to zasługuje. A żeby nie zostawiać Hanki samotnej, tutaj nasz Żenio się pokazał, <laughs> żeby nie zostawiać Hanki samotnej w swoich dążeniach artystycznych, to pokażemy teraz jeszcze na jednego naszego kolegę, który będzie występował jutro. Jutro już w Starym Porcie, Robert Kuzianik. Robert, który chwilowo pomagał nam w CAS Żeglarz w naszych zajęciach szantowych, kiedy Joasia była nieobecna, przejął gitarę, przychodził do nas na zajęcia na horn i grał z nami, uczył nas piosenek szantowych. I Robert ze swoim zespołem, uwaga, Stare Wraki, Zagra jutro w Starym Porcie. Wstęp wolny. Stary Port wiemy, gdzie jest. Piosenka żeglarska jest nam bliska, szanty i nie tylko. I jutro zobaczymy się wszyscy chętni i wesoli, radośni i aktywni seniorzy. Tak jak oczekujemy od naszych odbiorców. Widzimy się w Starym Porcie, godzina 20. Robert Guzianik i Stare Wraki w Starym Porcie. Tyle na dziś. Wszystkiego dobrego. Jeszcze na koniec, ponieważ dostaliśmy bardzo ładne kalendarze. Kalendarze są z wydawnictwa Nowa Turystyka. To jest portal internetowy. Bardzo serdecznie zapraszam na ten portal. Sobie wchodźcie na internet Nowa Turystyka. Zresztą ja tam też publikuję teksty. Krystian też publikuje tam teksty turystyczne z naszych wyjazdów. I jest bardzo fajny portal. Poza tym wychodzi raz na jakiś czas targowy magazyn Nowa Turystyka i oto redakcja przysłała nam 3 kalendarze z pięknymi zdjęciami fajnych miejsc, gdzie można się zainspirować. <laughs> Są 3 kalendarze. Kto się zgłosi mailem albo w komentarzu pod tym odcinkiem, po prostu dostaje od nas kalendarz. Kto pierwszy, ten wygrywa. I tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami do następnego odcinka. Śledźcie naszego wideobloga, bo tam ogłaszamy zawsze z wyprzedzeniem, kiedy będzie następna transmisja. Pozdrawiam w imieniu całej redakcji. Żegnam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.